A, dzień dobry, po pierwszej nocy w Maroko. Spoko, Maroko! O, zaraz zacznie się trzepanie konopi. Całe echo trzepania konopi niesie się po całej dolinie, nie? A my idziemy zobaczyć most Boga. No, siemanko, piękny poranku. Mamy most Boga! Wskoczyłem rano do wody, nie? Uhuhu. No przepiękna woda. It's a beautiful day, yeah, yeah, yeah. Rocketman! Siemanko kolejnego dnia! Słońce wschodzi, lecimy na Agadir, jednak omijam cały Atlas, lecę prosto nad ocean. Kolejny dzionek, niedziela. Jak niedziela, to do kościoła. Każdy swój kościół ma. Jak niedziela, to i chrzest. Chłopaki się wystraszyli kamery, ne? Pokaż to, pokaż. O, złapali taką jaszczurkę. I co? I chcą mi ją sprzedać. Dobra, dorysowałem. Kupuję tą jaszczurkę za dychę.
Oui, oui.
Ta?
Oui.
Ej, ten boss.
Oui.
No i mam. Trzeba jej uwolnić to z szyi. Wychodź. O, a tu proszę mandat, nie? Mandat 15 euro, 68 km na godzinę, o 8 przekroczone. A można o 6. Wiewiórkę uwolniłem. Schowała się tam. Mam nadzieję, że wydostała się na zewnątrz, a jak nie, to tam siedzi. <laughs> No i co, śniadanko. Daktyle, bananki, orzechy, płatki owsiane, chia. No. No, siemanko. Dzisiaj w górach. Treczek. Treczek, treczek, treczek zawsze dobrze robi, nie? Słuchajcie, to jest 1000 metrów nad poziomem morza.
No piękna maszyna. Piękna. Dobra, ruszam w góry. Wyjechał bez problemu z garażu. Jeszcze ze dwie takie renówki by się zmieściły z nim. Lecę tam na najwyższą górę w okolicy i w ogóle jest sztos. Słuchajcie, jest już parę dni później, a w moim aucie dalej mieszka ta wiewiórka. Oto jest dowód. No ale ja ją słyszę, nie? Wieczorami i słyszę ją czasem, jak wrócę do auta po dłuższej ciszy i już widzę, że nie ma następnych kawałeczków chlebka. Także ta wiewiórka ze mną podróżuje, no i nieźle. No fajne klimaciki, fajne. Władowałem się na grubo w góry. No, naprawdę fajną miejscóweczkę trafiłem. Jest naprawdę sztos, nie? Jest sztos. Słońce ziemią kołysze, chmury z nieba wyparło. Hello, my friends. Fantastic place. Dobrze, dobrze. Bardzo dobrze. Dziękuję. Już miałem iść, ale pomyślałem, że zrobię jeszcze salto, żeby wam pokazać kolor wody. Mam nadzieję, że kamery nie wypuszczę. No, chłopaki tu za dużo roboty nie mają, nie? 5 turystów na dzień. Turist? <laughs> Good place. Good. Tadżinkiem zostałem poczęstowany, no i co? No piękne miejsce, nie? Siema, kolejny dzień.
Siemanko, siemanko, Muhammad driving today.
Go, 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 full gas. O, to
Muhammad!
Siema, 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 kolejny dzień, dzisiaj złapałem pierwszą falę.
I autostopowiczów na pokładzie, siema, siema.
Dzień dobry, dzień dobry.
Żonę i chatkę tutaj. I jeździł z Agadiru do tej chatki.
O. Kolejny dzień, kolejne przygody. No i wiozę te owieczki na rzeź. Niczemu nieświadome.
Beee.
Dzień dobry, dzień dobry. Very good, very good. <laughs>
Dzień dobry, dzień dobry. Zrobiliśmy tą traskę po raz kolejny.
So much walking.
Empty here, empty here.
No waves, only walk.
No waves. Only walk today.
Look, it's good view. Amazing.
Siema, siema, wtorek. Mamy wtorek. Wtorek, leci motorek. Leci Lechu i Mikołaj, Patryk i Jarek. No fajną glinianą miejscowość, to są chyba glinki. Rany, ale tu jest fajnie, co? Jak w jakiejś grze. Merzoga po raz kolejny, Mikołaj poszedł, pociągnęło go, gorączkę szczytową od razu dostał i wszedł na najwyższą wydmę, jaką w okolicy zastał. No i jeszcze adrenalina go rozwala, nie? Jeszcze go adrenalinka rozwala.
To tam za tym szczytem jeszcze jest coś na co jest To już jest.
Nie ma, nic, co był
Dobra, jedziemy pojeździć na dachu.
Ale szybko wróciłeś, szybko się wraca, nie?
No wyznaczyłem cel i mówiłem, że przy 17 minut tam dojdę i pół godziny potrzebuję na powrót, bo 10 minut na odpoczynek.
No.
I byłem 17 po, nie 20 po.
Dzień dobry, dzień dobry kolejnego dnia, my już w pełnym składzie. Lecimy przed wschodem słońca. Dzień dobry, nowy dniu. Siemanko, jesteśmy z powrotem w Aurir. Od Aliego, który zrobił mój bagażnik. Dostaliśmy dzisiaj kuskus na piątek. Lechu wraca jutro, poszedł drukować bilet. No i co? Gąski, gąski do domu.
Siemanko, siemanko.
Siemanko, siemanko, we are here. Siemanko, siemanko, mamy takie przerywane ujęcia z tej GoPrówki, coś nie kręcimy za dużo, ale dużo robimy. No i co? Dzisiaj operacja, no jakiś słup tam stał przy drodze i trzeba było sprawdzić, czy jest wysoki. <laughs> No i jest wysoki, no.
Bardzo dobry do
Rozpalenia, dobra. Jak Mikołaj nie zgubi zapalniczki, to uda nam się rozpalić ognisko dzisiaj.
Dzień dobry, dzień dobry.
Siema, siema, dzień dobry, dzień dobry.
وين Sahara?
Pozdro, pozdro!
Very good, very nice.
Slema.
Wow, rurka do turbo naprawiona! Ciśnienie do ładowania dociera do komputera, fura leci jak szalona! Siema, siema, siema! Siemano, siemano, siemano! Siemano, siemano, siemanerko! Lecimy, we are here with the
Zico!
Zico, o, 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 o!
Ratata!
Ta, ta, ta! O, dzień dobry, jesteśmy na miejscu, skąd skaczą na paralotni. I szalone dziewczyny zdecydowały się na szalonego Marka, a co można zrobić bardziej szalonego? Nic.
Instruktaż jak zrzucać dziewczynę ze skarpy. Jestem Bogiem. Uświadom to sobie sobie. Ty też jesteś Bogiem. Tylko wyobraź to sobie sobie. Jestem Bogiem. Uświadom to sobie sobie. A ty też jesteś Bogiem. Tylko wyobraź to sobie sobie.
That's just the way it is. Easy life. Easy life. Easy life. That's just the way it is.
Końcówka marca, właściwie ostatni weekend marca, kończy się Ramadan. Ostatnio turbinę tutaj próbowałem zmienić, ale nie była ta, co trzeba. Chłopaki w ogóle się nie szczypią. <laughs> Żółż, pleta.